Biała plansza. Pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce: Ogólnopolska Konferencja Naukowa, druga pielgrzymka Jana Pawła II do Polski, nauczanie, przebieg, efekty, pod ramką napis Warszawa, 14 czerwca 2023 roku. Na ekranie prelegent, doktor habilitowany Antoni Dudek, profesor Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Tytuł wystąpienia: Władze Polskiej Republiki Ludowej wobec pielgrzymki.
To zamieszanie, które troszkę powstało w pierwszej sesji, skomplikowało mi plany, ponieważ ja sobie zaprojektowałem moje wystąpienie jakby dwuczęściowo, zakładając, że będę je wygłaszał po profesorze Łatce, ale będę miał możliwość wysłuchania jego wystąpienia. Niestety musiałem być na innej konferencji, przybyłem tu, kiedy on już swoje wystąpienie wcześniej skończył. W związku z tym pierwsza część mojego wystąpienia, koreferat do tego, o czym miał mówić profesor Łatka, no niestety mi nie wyjdzie. W związku z tym przejdę od razu do punktu drugiego, a mianowicie chcę się skoncentrować i zaproponować Państwu takie nietypowe podejście, dla mnie zwłaszcza, ponieważ ja zwykle staram się dążyć do bardzo dużej syntezy zagadnienia i patrzę na sprawy z takiego bardzo lotu ptaka, a tym razem chcę się skoncentrować na jednym drzewie w tym lesie, który zwykle opisuję, ale drzewie szczególnym, wyjątkowym i związanym oczywiście z pielgrzymką papieską, choć to drzewo wyrosło rok przed drugą pielgrzymką papieża, a mianowicie wyrosło 11 czerwca 1982 roku. Cóż się tego dnia wydarzyło? Otóż tego dnia, jak to zwykle bywa w tamtych czasach we wtorki, zebrało się Biuro Polityczne Komitetu Centralnego PZPR. Nieco wcześniej, bo na samym początku stanu wojennego za 300 tysięcy marek generał Jaruzelski kazał zakupić sprzęt nagrywający i wtedy wprowadzono nowe reguły na posiedzeniach Biura Politycznego. Zamiast sporządzania takich dość suchych protokołów obrad, no one czasem miały trochę więcej tych stron, ale generalnie wprowadzono nagrywanie i sporządzanie stenogramów. I tak oto przez całe lata 80. powstawało sobie spokojnie jedno z najważniejszych źródeł do dziejów politycznych PRL, a mianowicie liczące od 100, a czasem do 200 i więcej stron stenogramy z cowtorkowych posiedzeń Biura Politycznego. Niestety jesienią 89 roku, pod koniec właściwie roku 89, generał Jaruzelski już jako urzędujący prezydent Polski, właśnie PRL, bo jeszcze ciągle był PRL, i były pierwszy sekretarz podjął decyzję o zniszczeniu tych wszystkich stenogramów i te stenogramy pojechały do papierni w Konstancinie Jeziornie. Ale szczęśliwym trafem 4 stenogramy przetrwały. 4 stenogramy posiedzeń Biura Politycznego przetrwały i są znane. Ja się zajmę jednym z takich stenogramów, z tych czterech. Dwa się zachowały z roku 82 i dwa z 84. I właśnie chcę się pochylić nad stenogramem z 11 czerwca 82 roku, kiedy to znaczną część posiedzenia, choć nie wyłączny to był temat, ale poświęcono polityce wobec Kościoła w kontekście wydarzenia, które właśnie wtedy nastąpiło, a mianowicie ku zaskoczeniu, i to było powodem, dla którego zmieniono w ogóle porządek obrad i wprowadzono ten wątek wizyty papieskiej do obrad, było niespodziewane posunięcie episkopatu, który mimo że 8 czerwca na 3 dni przed tym posiedzeniem Biura Politycznego miało miejsce posiedzenie Komisji Wspólnej Rządu i Episkopatu, o tym strona kościelna wedle relacji Kazimierza Barcikowskiego, przewodniczącego strony rządowej, nie mówiła, nagle ogłosiła oficjalny komunikat, episkopat ogłosił, że zaprasza papieża Jana Pawła II do złożenia wizyty w Polsce w roku 82. I to wywołało oczywiście, jak się Państwo domyślacie, ogromną konsternację po stronie kierownictwa PZPR i stało się punktem wyjścia do dyskusji na posiedzeniu Biura Politycznego. I zacznę od takiej może wypowiedzi generała Jaruzelskiego podsumowującej tą dyskusję, którą tu zaraz Państwu przedstawię, ale która pokaże Państwu poziom, powiedziałbym, znaczenia tego, co na tym posiedzeniu mówiono, a zarazem pewnej nerwowości w ścisłym kierownictwie partii związanej z nieszczelnością tego. Mianowicie zaczął to Barcikowski, mówiąc, że on apeluje, żeby jednak to wszystko, o czym tu mówiliśmy, nie wyszło z pomieszczenia, w którym rozmawialiśmy, a później Jaruzelski powiedział tak. Przychylam się do tego, co mówił towarzysz Barcikowski, to są sprawy najwyższej tajności, to jest super strategia naszego widzenia i działania. Jakikolwiek przeciek tych spraw, o których tutaj mówimy, i naszych ocen, i naszych założeń, będziemy traktowali jako zdradę stanu. I to mówi generał Jaruzelski do pozostałych członków Biura Politycznego, o zdradzie stanu.
No i właśnie, co tu było mówione? No więc, proszę Państwa, mówców było dwóch głównych i widać wyraźnie z przebiegu tej dyskusji, że tak naprawdę w tym okresie mamy do czynienia z takim trójkątem decyzyjnym w sprawach kościelnych, który tworzy trzech ludzi. No nie trudno się domyśleć, że najważniejszy jest generał Jaruzelski, ale tak naprawdę to nie on jest tutaj głównym referentem. Głównymi referentami jest dwóch innych członków biura politycznego. To jest właśnie wspomniany tutaj sekretarz KC, współprzewodniczący Komisji Wspólnej Rządu i Episkopatu, czyli Kazimierz Barcikowski i minister spraw wewnętrznych generał Czesław Kiszczak. I tych dwóch ludzi, właściwie o ich wystąpieniach będę tu mówił najwięcej, ponieważ one są ewidentnie przygotowane, oni nie mówią, a w dużym stopniu czytają, podczas gdy inni członkowie biura politycznego, to widać ze stylistyki, no, zabierają głos, że tak powiem, w sposób mniej przygotowany. I widać wyraźnie z podsumowania przez Jaruzelskiego, że w tym trójkącie są tak naprawdę najważniejsze decyzje podejmowane, a reszta biura politycznego jest raczej po to, żeby ich poinformować, niż po to, żeby od nich oczekiwać jakichś propozycji. I to wynika zresztą z przebiegu dyskusji, ale o nim za moment. Zacznijmy od tego, co mówi Kazimierz Barcikowski. Podstawowym problemem, który stawia Barcikowski, jest oto to, że episkopat próbuje wymusić na nas zgodę na pielgrzymkę papieża jeszcze w roku 82, a my się oczywiście na to zgodzić nie możemy i nie chcemy. I teraz bardzo ważny jest kontekst międzynarodowy. Tu wcześniej mówiono wiele o kontekście sowieckim. Bardzo znamienne, że w całej tej dyskusji, która ma kilkadziesiąt stron, w ogóle nie ma tematu sowieckiego, rosyjskiego, on w ogóle nie istnieje. Natomiast istnieje kontekst amerykański. Na czym on polega? Otóż, proszę Państwa, na kilka dni przed tym posiedzeniem Biura Politycznego, 7 czerwca 1982 roku, Jan Paweł II spotyka się z prezydentem Ronaldem Reaganem. I wszyscy ci zabierający głos są zgodni co do jednego. Papież zmienił dotychczasowe, po spotkaniu z Reaganem, papież zmienił dotychczasowe nastawienie w sprawie swojej pielgrzymki i postanowił nacisnąć na episkopat, żeby ten wystosował do niego zaproszenie. Czyli mówiąc krótko, oni zakładali do tego momentu, że no, papieżowi może i zależy na pielgrzymce w Polsce, ale to nie jest temat ważny, pilny. Natomiast od momentu spotkania z Reaganem, w domyśle sugestia, że to Reagan nakłania papieża do tego, żeby on tą sprawę podjął, tak on mówią, zakładają ci ludzie w biurze politycznym, trzeba... Papież wykonuje jakiś sygnał do Warszawy i nagle, prawda, episkopat wydaje ten komunikat z zaproszeniem. I tutaj, proszę Państwa, zaczyna się od tego, że oczywiście natychmiast szef Urzędu do Spraw Wyznań Adam Łopatka informuje zgromadzonych Barcikowski złożył ustny protest sekretarzowi episkopatu, że nie można tak zaskakiwać jakimiś zaproszeniami papieża na sierpień. No a później się zaczyna dyskusja w tej sprawie, przy czym najważniejsze jest wystąpienie Kiszczaka, który bardzo wyraźnie mówi, że nie ma absolutnie mowy o tym, żeby papież przyjechał do Polski w roku 83. I zaczyna wyraźnie mówić, że ewentualnie możemy rozważać rok 83. Natomiast ciekawa jest argumentacja, jakich Kiszczak używa w sposób ewidentnie przemyślany, bo tak jak mówię, to jest tekst pisany, który on odczytuje, przeciwko pielgrzymce papieża w roku 82. Pierwsze odwołanie jest, i tutaj nie będzie większego zaskoczenia, do pierwszej pielgrzymki papieża w roku 79 i Kiszczak tu mówi coś, co wielu z nas pisało wielokrotnie, ale miło to usłyszeć ze strony generała Kiszczaka. Mówi tak, że pierwsza pielgrzymka z 79 roku spowodowała nasilenie niekorzystnych nastrojów w różnych grupach społecznych, uruchomiła postawę agresywności, a nawet oporu wobec władzy. No to teraz nie możemy sobie pozwolić na powtórzenie tego. Dalej Kiszczak powiada, że gdybyśmy się zgodzili, to utrudniłoby nam to proces kreowania różnic między episkopatem a papieżem. Bardzo wyraźnie podkreśla ten wątek, że jest wielu członków episkopatu, którzy wcale nie chcą szybkiej wizyty papieża. I w tym kontekście oczywiście pojawia się postać przede wszystkim tutaj kluczowa, czyli prymasa Glempa, gdzie Kiszczak ocenia na podstawie oczywiście posiadanych przez siebie informacji, że Glemp nie chce tak naprawdę szybkiej wizyty papieża w Polsce. W tym kontekście Kiszczak powiada, że ocenia, że w episkopacie jest bardzo głęboki podział i że Glemp, jak tutaj mówi, cytuję, ma poderwaną wiarygodność jako przywódca Kościoła, nie panujący nad sytuacją i bezradny wobec samowoli niektórych hierarchów. No i Kiszczak się dalej zastanawia, czy da się to wszystko wykorzystać do, no, w istocie rzeczy, spotęgowania tych problemów wewnętrznych wewnątrz episkopatu. Dalej, proszę Państwa, Kiszczak bardzo wiele uwagi, to go bardziej interesuje, oczywiście poświęca wyjaśnieniu członkom biura politycznego, że jakie skutki może doprowadzić, spowodować Wizyta papieża. A więc może dojść do eksplozji trudnej do opanowania, mówi Kiszczak. Dalej powiada, że wizyta może stać się detonatorem, tym razem o wiele groźniejszym w skutkach niż przed 3 laty. To też bardzo, bardzo charakterystyczna ocena. I tutaj też można powiedzieć wprost, Kiszczak oddaje hołd talentom oratorskim papieża. Mówi w ten sposób. Musimy mieć świadomość, jaki wpływ na tłumy wywiera papież. Umie on znakomicie operować głosem, mimiką, gestykulacją, dramatyzmem układania swych wystąpień służących wywoływaniu bezpośrednich emocji tłumów. Czyli inaczej mówiąc, już nie będę streszczał innych wątków, widać bardzo wyraźnie to przekonanie, że wizyta w roku 82 mogłaby doprowadzić właśnie do wspomnianej eksplozji społecznego niezadowolenia. Czyli jak widać, są dwa główne wątki. Z jednej strony, i to jest wątek podstawowy, nie może być tej wizyty, bo grozi nam jakaś eksplozja niezadowolenia społecznego, a z drugiej strony można tą sprawą terminu grać po to, żeby wprowadzić dysonans między Glempem a Janem Pawłem II i między, mówiąc krótko, pogłębić spory wewnątrz episkopatu. Co jest kolejne bardzo istotne, to to, że tutaj wraca stary pomysł rozgrywania też otoczenia Jana Pawła II. A mianowicie chodzi o osobę arcybiskupa Poggiego, którego wizyta jest zapowiedziana w Polsce. I Kiszczak mówi bardzo wyraźnie, że musimy stworzyć przez Poggiego drugi kanał komunikacji z papieżem, bo jeden idzie przez Glempa, ale przez Poggiego, jak go tutaj, tu Kiszczak mówi wprost, trzeba go odpowiednio dobrze przyjąć, uhonorować i w pewnym momencie nawet pada z ust Kiszczaka takie zdanie, należałoby dążyć do wyeliminowania episkopatu z pośrednictwa między władzami i Watykanem na temat pielgrzymki. Czyli żeby w ogóle rozmawiać o temat pielgrzymki nie z episkopatem, tylko z Poggim i dyplomacją watykańską. Dlaczego? Bo założenie jest takie, że ona jest bardziej uległa, bardziej, jakby to wtedy mówiono, pragmatyczna, tu się da znacznie więcej uzyskać. No i właśnie teraz, co się da uzyskać? To jest, myślę, kolejny istotny wątek tego referatu Kiszczaka. Jakie to są warunki? Właściwie co chcemy osiągnąć w przyszłości, jak już się zgodzimy w 83, a może 84 roku na wizytę Jana Pawła II. I tutaj mamy kilka warunków. Po pierwsze, papież publicznie przed przyjazdem do Polski, powiada Kiszczak, powinien poprzeć ruch odrodzenia narodowego i wygłosić wezwanie do zaniechania swarów i strajków oraz potępić ekstremę Solidarności. To pierwszy warunek Kiszczaka. Po drugie, publicznie odciąć się i potępić politykę Stanów Zjednoczonych i państw zachodnich, które dyskryminują nasz kraj.
Po trzecie, wizyta, i to oczywiście te dwa warunki nie zostały spełnione. Wiemy doskonale, że papież nigdy czegoś takiego nie zrobił. Ale, proszę Państwa, warunek trzeci jest taki. Wizyta musi się zacząć spotkaniem z towarzyszem generałem Jaruzelskim w Warszawie. Ten warunek został spełniony, jak wiemy. Czwarty warunek. W każdym mieście, w którym będzie przebywał papież, wszelkie rozmowy i uzgodnienia muszą się odbywać z komisarzem wojskowym. Czyli inaczej mówiąc, tutaj chodziło o pokazanie roli wojska i to też dotyczył warunek kolejny, czwarty, a mianowicie, aby ochronę osobistą papieża w czasie pielgrzymki realizowało wojsko w mundurach i aby papież poruszał się po kraju wyłącznie wojskowymi środkami transportu. To oczywiście chodziło o to, żeby budować pozytywny wizerunek w armii, to znaczy, żeby jakby ogrzać wojsko tym światłem, które biło od Jana Pawła II. No i wreszcie jakby Kiszczak podsumowując stwierdził, że oczywiście możemy rozważać wizytę w 1982 roku, podczas jakby stwierdził, że gdyby jednak, choć jest temu przeciwny generał Jaruzelski czy inni członkowie biura, uważali, że wizyta może dojść to w roku 82, to jednak absolutnie nie może to być w sierpniu, tak jak głosiło zaproszenie episkopatu z oczywistych względów, mówił Kiszczak, kontekstu sierpnia w polskiej historii. I dalej, wizyta może być maksymalnie w 82 roku jedno- lub dwudniowa. I tutaj rozważał Kiszczak datę 8 września jako datę uroczystości, zakończenia uroczystości maryjnych na Jasnej Górze i że ta wizyta wtedy obejmowałaby tylko Częstochowę. I drugi scenariusz, który rozpatrywano, to był 10 października, uroczystość beatyfikacji ojca Maksymiliana Kolbego. Niemniej jednak Kiszczak podsumował, że on dalej konsekwentnie jest przeciwny rokowi 82 i powiedział, jakie warunki powinny być tak naprawdę spełnione, żeby się w ogóle zgodzili na wizytę papieża. Po pierwsze, trzeba rozwiązać problem związków zawodowych. Przypomnę, że w tym czasie, kiedy to biuro polityczne obraduje, Solidarność formalnie jest zawieszona. To jest czerwiec 82. Dopiero we wrześniu 82 roku Sejm przyjął nową ustawę o związkach zawodowych, która całkowicie zdelegalizowała wszystkie związki na czele z Solidarnością. Dalej, uspokoją się nastroje społeczne. Dalej, zwiększy się liczba popierających i ufających władzy obywateli, partia okrzepnie i będzie bardziej zwarta, poprawi się sytuacja ekonomiczna w kraju. To było oczywiście myślenie życzeniowe ze strony Kiszczaka, natomiast nie ulega wątpliwości, że zakładano, że w miarę upływu czasu sytuacja będzie się stabilizować, no i tak rzeczywiście się stało. Pamiętajmy, że to posiedzenie biura politycznego odbywa się w czerwcu, a więc już po majowych demonstracjach 1 i 3 maja i to widać w dalszej części, której tu nie omawiam tego posiedzenia, że się tym bardzo niepokoją, co będzie się działo w najbliższych miesiącach. No i nie przypadkiem 31 sierpnia 1982 roku mieliśmy do czynienia z największą falą demonstracji w powojennych dziejach Polski. W 66 miastach demonstrowano. I dopiero po tym nastąpiło, można powiedzieć, pewne przesilenie, na które właśnie ekipa Jaruzelskiego czekała. I proszę Państwa, mówiłem bardzo dużo o Kiszczaku, dlatego że jak się przeanalizuje całą dyskusję późniejszą, to właściwie wszyscy, którzy zabierali głos, łącznie z generałem Milewskim, nie powiedzieli niczego istotnego, tylko właściwie wszyscy się zgadzali z Kiszczakiem. Na różne sposoby. Jedyny, który próbował trochę, byśmy powiedzieli kolokwialnie, kręcić, był profesor Hieronim Kubiak, a więc wtedy jeszcze będący w biurze politycznej przedstawiciel tego liberalnego skrzydła, który nie powiedział wprost, że jak nie zaprosimy papieża, to społeczeństwo to źle odbierze, ale że no trzeba by wykonać jakiś gest, coś tam obiecać jednak, bo jednak jest potrzebny jakiś dialog z częścią umiarkowaną społeczeństwa. Natomiast cała reszta właściwie się zastanawiała tylko nad jednym, a mianowicie co zrobić, żeby przerzucić odpowiedzialność na stronę kościelną tego, że tej wizyty w 1982 roku nie będzie. I tam oczywiście wypowiadali specy od propagandy, towarzysz Główczyk i inni, którzy mówili, no, że trzeba właśnie to w różny sposób przygotować opinię publiczną, tak żeby nie dać się tutaj rozegrać episkopatowi, który będzie chciał nas obciążyć. No, skądinąd dla wszystkich było jasne, że to oni podejmują tę decyzję, że papieża w 1982 roku do Polski nie wpuszczą, ale właśnie chodziło o to, żeby to jakoś zepchnąć na stronę kościelną i tam długo o tym dyskutowano. I tutaj, proszę Państwa, podsumowanie wygłosił generał Jaruzelski. Oczywiście jak zwykle niezwykle rozwlekłe i zajmujące wiele stron, nie będę tego tutaj wszystkiego streszczał, bo niewiele z tego wynika. Natomiast generał Jaruzelski, jak się to ściśnie, miotał się między, można powiedzieć, dwoma myślami. Myśl pierwsza była taka, że to w sumie, choć trudna decyzja, że tej papieskiej pielgrzymki nie dopuścimy w roku 82, to jest szansa, że uda nam się jakoś wykorzystać to dla pogłębienia tych rozdźwięków wewnątrz episkopatu. Że część tych biskupów będzie się spierała, że może właśnie gdyby linia Kościoła była bardziej umiarkowana, to władze by się łaskawie zgodziły na tą pielgrzymkę, no a część ta radykalna episkopatu, jak biskup Tokarczuk, no właśnie będzie rozumowała odwrotnie. I tutaj generał wraca do takiej swojej ulubionej frazy, której wprawdzie nie użył wtedy, użył ją wiele lat później o zasadzie kija i marchewki, ale mówi de facto to samo bez tych pojęć w stosunku do episkopatu. On mówi tak: episkopat musi mieć świadomość, że można coś wygrać, można coś stracić, że dobre stosunki z władzami to jest rzecz dla Kościoła pożyteczna.
I to jest ta istota myślenia Jaruzelskiego, cały czas taka transakcyjna polityka wobec episkopatu, ale zarazem, i to jest ta druga myśl, generał Jaruzelski z tych nadziei, że tam da się ten episkopat zdezintegrować, schodzi też na ziemię, bo mówi chwilę później tak: my nie wbijemy klina między episkopat a papieża, na to siły nie ma, ale są pewne niuanse i jeszcze do tej pory one funkcjonowały i one gdzieś tam istnieją również. No i w tym kontekście oczywiście zajmuje się prymasem Glempem, w nim pokłada tą największą nadzieję i mówi takie zdania, zacytuję je, bo one są bardzo smaczne. Mianowicie mówi generał Jaruzelski tak: myśmy mogli przecież nawet tego Glempa w tej chwili zupełnie utopić. No bo on się przy tym wyraźnie wypowiadał na temat tego, że ten rok maryjny można przesunąć i tak dalej. On się wypowiadał pozytywnie o OKON-ach, czyli Obywatelskich Komitetach Ocalenia Narodowego, a potem z tego wszystkiego się oczywiście wycofuje, jak go przycisną do muru. My nie chcemy na tym grać, ale to też świadczy o tym, że ich linia jest bardzo chwiejna. Ich linia, czyli w domyśle kierownictwa episkopatu. I to jest w istocie rzeczy sens myślenia Jaruzelskiego. Może nasza linia jest chwiejna, ale tamtej drugiej strony też jest chwiejna, więc nie popadajmy w pesymizm, możemy coś ugrać, tylko musimy uważnie obserwować, co ta druga strona zrobi. No i jak się patrzy później na cały proces negocjacji, o którym tu już nie będę mówił, o których mówił profesor Łatka i chyba będzie jeszcze o kolejnych referatach, to widać wyraźnie, jak władze do końca próbowały różne rzeczy wygrać, jeśli chodzi o program pielgrzymki. Natomiast ta dyskusja jest dlatego ciekawa, ponieważ ona pokazuje właśnie sposób myślenia tych najważniejszych decydentów, takie transakcyjne postrzeganie Kościoła jako instytucji, no, która ma wpływy społeczne bardzo duże i nie możemy tego lekceważyć. Po cichu gdzieś tam z tyłu jest to pogodzenie się, że nie jesteśmy w stanie w dającej się przewidzieć przyszłości tych wpływów Kościoła ograniczyć. Natomiast musimy na różne sposoby próbować tą siłę jakoś zagospodarować dla naszych celów. Musimy w jakiś sposób próbować ten Kościół rozegrać po to, żeby władza była mocniejsza. I to przebija właściwie z wszystkich tych wypowiedzi. Zarazem nawet jak się czyta wypowiedzi tych najbardziej takich twardogłowych towarzyszy, czy Siwaka, czy Porębskiego, to widać tam takie poczucie no, pewnego rodzaju kapitulacji. To znaczy, jak się to porównuje z wypowiedziami z poprzednich dekad ich poprzedników, to widać wyraźnie, że ta nadzieja na to, że ten Kościół jeszcze chwila, ale zacznie słabnąć, że jeszcze chwila, a uda się nam go zagonić do tej przysłowiowej kruchty, że tu już tej nadziei nie ma. Tu już tej nadziei nie ma, tu jest tylko nadzieja na to, że uda się ten Kościół jakoś wewnętrznie właśnie zdezintegrować, wykorzystać tą umiarkowaną część dla naszych celów i osaczyć tą bardziej radykalną część hierarchii kościelnej. Oczywiście tu najważniejsza jest kwestia, i tego się najbardziej obawiano, tej części duchowieństwa, która wspierała obóz opozycji, czyli Solidarność. I tutaj Takie postacie jak arcybiskup Tokarczuk są podnoszone jako przykłady, ale także jest mowa choćby o tych słynnych 10 milionach, które są u kardynała Gulbinowicza i tam w pewnym momencie w dyskusji ta sprawa pada, że trzeba by tu jakoś tą sprawę wykorzystać, no ale jak wiemy, żadnych decyzji ostatecznie w tej sprawie nie ma. To tyle, dziękuję bardzo za uwagę.
Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce www.iderepublica.pl.